Księga Nehemiasza, rozdział 12, część pierwsza.
A to są kapłani i lewici, którzy przybyli z Zerubabelem, synem Szealtiela i z Jeszuą: Serajasz, Jeremiasz, Ezdrasz, Amariasz, Malluch, Hattusz, Szechaniasz, Rehum, Meremot, Iddo, Ginnetoi, Abiasz, Mijamin, Maadiasz, Bilga, Szemajasz i Jojarib, Jedajasz, Sallu, Amok, Hilkiasz, Jedajasz. To byli naczelnicy kapłanów i ich braci w czasach Jeszuy.
W księdze Ezdrasza znajduje się wykaz Żydów, którzy powrócili z Zerubabelem do Judei. Jest on powtórzony w księdze Nehemiasza. Widać, że dla Żydów było bardzo ważne, kto powrócił i Bóg, który natchnął autora księgi Ezdrasza i księgi Nehemiasza, też chciał, żeby czytelnicy wiedzieli, ilu ludzi powróciło i z jakich rodów. Tutaj podane jest więcej szczegółów. W tym wykazie jest tylko ród i liczba mężczyzn, którzy z tego rodu przybyli. Tutaj są jeszcze podani naczelnicy kapłanów, także jest więcej imion. Ten Ezdrasz, który tutaj jest wymieniony, to nie jest Ezdrasz, o którym jest mowa w księdze Ezdrasza. Ten przybył do Jerozolimy około 80 lat później.
Lewici zaś to Jeszua, Binnuj, Kadmiel, Szerebiasz, Jehuda, Nattaniasz. On i jego bracia kierowali śpiewem hymnów dziękczynnych. Bakbukiasz zaś, Unni oraz ich bracia stali naprzeciw nich w czasie służby.
Również powrót Lewitów został opisany trochę dokładniej. Też zostali podani naczelnicy, ludzie sprawujący wśród Lewitów funkcje kierownicze. Widać, że ci, którzy mieli jakiś związek ze świątynią, byli szczególnie ważni dla autora, który pisał tak, jak Bóg chciał, żeby ta historia została przedstawiona.
A Jeszua zrodził Jojakima, Jojakim zaś zrodził Eliasziba, a Eliaszib Jojadę. Jojada zrodził Jonatana, a Jonatan zrodził Jadduę.
Bardzo też ważne było, kto jest arcykapłanem, i tutaj zostali podani arcykapłani, którzy sprawowali swój urząd w czasach, które zostały opisane w księdze Ezdrasza i w księdze Nehemiasza.
W czasach Jojakima głowami rodzin byli następujący kapłani. W rodzinie Serajasza Merajasz, w rodzinie Jeremiasza Hananiasz, W rodzinie Ezdrasza Meszullam, w rodzinie Amariasza Jehohanan, w rodzinie Mallucha Jonatan, w rodzinie Szebaniasza Józef, w rodzinie Harima Adna, w rodzinie Merajota Helkaj, w rodzinie Iddy Zachariasz, w rodzinie Ginnetona Meszullam, w rodzinie Abiasza Zikri, w rodzinie Miniamina, w rodzinie Moabiasza Piltaj, w rodzinie Bilgi Szammua, w rodzinie Szemajasza Jehohanan, w rodzinie Jojariba Mattenaj, w rodzinie Jedajasza Uzzi, w rodzinie Sallu Kallaj, w rodzinie Amoka Eber, w rodzinie Hilkiasza Haszabiasz, w rodzinie Jedajasza Netaneel.
Ten opis historyczny jest kontynuowany po naczelnikach rodów kapłańskich, którzy byli nimi w czasach Jeszuy. Są podani też naczelnicy rodów kapłańskich w czasach Jojakima, czyli tego arcykapłana, który objął urząd, kiedy Jeszua zmarł.
W czasach Eliasziba, Jojady, Johanana i Jadduy zostali zapisani naczelnicy rodów kapłańskich w Księdze Dziejów aż do czasu panowania Dariusza Perskiego.
O tym, jak się nazywali naczelnicy rodów kapłańskich za późniejszych arcykapłanów, już nie możemy się dowiedzieć z tej księgi, ale jest tutaj wzmianka o tym, że takie zapisy były prowadzone. Była jakaś księga dziejów, którą uzupełniano do czasów Dariusza Perskiego. Chodzi o Dariusza, który panował w IV wieku przed Chrystusem. To jest ten Dariusz, który został pokonany przez Aleksandra Macedońskiego. Te słowa były pisane, kiedy Księga Dziejów była ukończona, czyli w czasach Dariusza lub nawet później. Ta Księga Dziejów, o której tutaj jest mowa, była jeszcze prowadzona przez około 120 lat.
Synowie Lewiego, naczelnicy rodów, zostali zapisani w Księdze Dziejów aż do czasów Johanana, syna Eliasziba, a naczelnikami rodów byli Haszabiasz, Szerebiasz, Jeszua, Kadmiel i ich bracia, którzy stali naprzeciw nich przy nuceniu hymnów dziękczynnych według zarządzenia Dawida, męża Bożego, zespół obok zespołu.
Ten, kto pisał te słowa, widział całą Księgę Dziejów, która nie zachowała się do naszych czasów. I tutaj zapisał, że naczelników rodów lewickich notowano krócej, do czasów krócej niż naczelników rodów kapłańskich, do czasów kapłana Johanana, i podaje tych ostatnich zapisanych.
Mattaniasz, Bakbukiasz, Obadiasz, Meszullam, Talmon, Akkub. Byli odźwiernymi, pilnującymi składnic przy bramach. Ci żyli w czasach Jojakima, syna Jeszuy, syna Josadaka i w czasach namiestnika Nehemiasza oraz kapłana Ezdrasza, pisarza.
Zanotowano też naczelników rodów odźwiernych w czasach Jojakima, czyli w tych czasach, kiedy jeszcze żyli i Nehemiasz, i Ezdrasz. Także można się domyślać, że później już w Księdze Dziejów ich nie zapisywano. Bóg zadbał o to, żeby w Starym Testamencie pozostał bardzo szczegółowy zapis dziejów narodu wybranego, kto był czyim synem, kto pełnił jaką funkcję. Na podstawie tych zapisów można było sprawdzić, czy ktoś, kto mówi o sobie, że jest potomkiem Izraela, rzeczywiście nim jest i na pewno tak robiono.
Szukać szczęścia, szukać celu życia chciałem, gdy na drodze mej stanąłeś, Panie mój. Co się wtedy ze mną stało, nie wiedziałem. Jedno wiem, żeś Ty mnie zbawił, jam jest Twój. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Tyś okazał dla mnie miłość swoją, Panie, której głębi ja nie mogę pojąć sam. Gdyś przed radą dla mnie znosił urąganie, gdy opluto potem bito Ciebie tam. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Służyć Tobie pragnę dzisiaj całym sercem. Pragnę, Panie, zostać jednym z Twoich sług. Naucz, Panie, Twego słowa, naucz więcej, abym zawsze Twoją wolę pełnić mógł. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała Tobie, Panie, żeś obiecał wrócić, aby zabrać mnie z Kościołem świętym Twym. Wtedy będę z aniołami mógł zanucić. Chwała, cześć, o alleluja, chwała, cześć. Chwała, cześć, chwała, cześć. Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć. Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała, cześć, chwała, cześć. Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć. Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie.